Cześć, to ja Sebek. Dzisiaj zrobię sobie unboxing dziesięciu saszetek Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Tylko że ten filmik podzielę sobie na dwa party, żeby nie był za długi. Tak sobie tutaj zaraz wybiorę po pięć saszetek. Tu będzie jedna, druga. O, tak sobie jakoś pomieszamy. I zobaczymy, który unboxing będzie fajniejszy. O, chyba tak. Jest pięć. I tu jest pięć. A to zaczniemy sobie może z tej strony. <clears throat> No może coś mi się trafi fajnego, bo ostatnio coś nic ciekawego nie trafiam. No to zobaczymy. Jest pięć, jest pięć. No to otwieramy. I zaraz zobaczymy, co tam ciekawego. O, widziałem, że tak też otwierają. No tak nawet jest lepiej. Dobra. No i pierwsza saszetka. Zawodnik yy, Atletico Madryt. <clears throat> I tutaj mamy zawodnika, <clears throat> przepraszam, yy, Bayernu Leverkusen. O, tu jakaś odwrócona. No dalej mamy Napoli. Yy, Otamendi z F C Porto. I zawodnik z A C Milanu. I teraz zobaczymy, jaka to jest karta odwrócona. A jest to star player yy, Dżagoev z C S K A Moskwa, jakoś tak. Teraz będzie druga saszetka. No, zobaczymy, czy jest jakaś odwrócona. Jest odwrócona, dobra. O, Iniesta, nie mam tej karty. Następnie zawodnik Celticu, Commons. Dalej mamy Helton i to chyba jego mam. Mexes z A C Milanu. <clears throat> I tutaj mamy Schalke zero cztery, Clemens. I odwrócona karta to Rising Star Vetokele, coś takiego z Kopenhagi. <clears throat> Trzecia saszetka z Hummelsem. Co tutaj mamy? Zaraz zobaczymy, czy jest od-, o, już widzę, że tam się coś świeci. <clears throat> Dalej mamy zawodnik z Ajaxu.
Bayer Leverkusen. I tutaj mam Srna, Fans Favorite. No to na razie taka jedna z tych lepszych. I Schalke zero cztery, Szalai. I Manchester City, Negredo. I ostatnia karta, karta Albiol. I to, to już chyba mam. Następna. Czwarta. <clears throat> Mamy tak, zawodnika Ajaxu. Następny Bayer Leverkusen. A, tego już chyba miałem tutaj, tak mi się coś wydaje. Mam jakaś karta odwrócona. Szalai, Schalke, Manchester. Oj, znowu Negredo przed chwilą był. Także jak widzicie, to jest... Oj, patrzcie, znowu to samo tutaj jest. Ale chamstwo. Ale może tutaj coś ciekawego będzie. O, na, zawodnik Napoli, Impact. Martinez. To sobie tutaj go dam. No i ostatnia saszetka. No może tutaj coś ciekawego, jakieś lepsze karty mogłyby się trafić. <clears throat> Coś ostatnio nic nie mogę trafić ciekawego. Zawodnik Atletico Madryt. No dalej co tu mamy? <clears throat> Walcott, Arsenal. O, jakiś tutaj klubik mamy. Herb A C Milan. Podobają mi się te herby, fajne są. Negredo. Nie wiem, czy przypadkiem nie było go przed chwilą. Cannavaro, Napoli, tego mam. I Adriano z Szachtaru Donieck. No i to by było na tyle. To jest part pierwszy. A już niedługo nie będę kupował saszetek, bo już trochę mi się nie opłaca, bo już powtórki są. Także będę sobie kupował na Allegro. <clears throat> I aha, to było tak. Tu był Milan jeszcze. Co tu jeszcze miałem? O, jakiś Rising Star był. I Star Player. No właśnie, zobaczymy, może w tym drugim coś ciekawego się trafi. Także tutaj miałem z tych takich jakby lepszych, no to Star Player, Rising Star, Herb Milanu, Impact, Martinez z Napoli. No i na Szachtar Donieck, Donieck Fans Favorite. I to by było na tyle. <clears throat> Zapraszam na part drugi, może tam jakieś fajniejsze karty będą. Pozdrawiam, cześć.